Wielu ludzi szuka dziś duchowości. Nie w kościołach, nie w rytuałach, nie w książkach, tylko w sobie. Ale w tym poszukiwaniu często mieszają wszystko naraz. Trochę modlitwy, trochę magii, trochę medytacji, trochę run, trochę Biblii. I choć każda z tych ścieżek ma swoją mądrość, czasem zapominamy, że to inne języki mocy i że jeśli mówi się wszystkimi naraz, powstaje chaos, a nie harmonia. Dziś opowiem Ci o świętej zgodności, o tym, czym różni się magia od religii, o tym, jak rozpoznać źródło swojej siły i o tym, dlaczego czystość drogi jest ważniejsza niż jej nazwa. Magia i religia nie są wrogami. Są jak dwa języki opisujące to samo światło, tylko że każdy z nich ma swój rytm, ton i reguły. Kiedy próbujesz mówić nimi jednocześnie, dźwięk się rozprasza. Zamiast melodii powstaje zgrzyt. W dawnych naukach mówiono: nie łącz kanałów. Nie dlatego, że jedno jest lepsze, a drugie gorsze, ale dlatego, że każde płynie własnym nurtem. Chrześcijanin nie powinien używać run. Czarownica nie powinna odprawiać mszy. Nie z powodu zakazu, lecz z szacunku dla struktury energii. Mądrość nie polega na tym, żeby brać po trochu z każdej religii. Mądrość polega na czystości przekazu, bo moc działa wtedy, gdy wiesz, do kogo mówisz. Każda ścieżka ma swojego przewodnika, nie po to, żebyś klękała przed człowiekiem, ale żebyś zobaczyła siebie w jego oczach. W dawnych tradycjach błogosławieństwo mistrza było jak otwarcie drzwi. Nie tylko zgoda, ale pozwolenie, by światło przepłynęło dalej, bo energia duchowa nie jest bezpańska. Nie można jej po prostu wziąć z półki. Trzeba zostać zaproszonym. Bez błogosławieństwa energia się rozprasza. Jak rzeka bez koryta. Rozleje się, ale nie popłynie. Dziś ludzie często mówią: nie potrzebuję nauczyciela, sama znajdę drogę. I to prawda, możesz, ale nauczyciel nie ogranicza. On chroni, pomaga nie zbłądzić w cudzym świetle. Prawdziwy mistrz nie daje mocy, pomaga ją rozpoznać w tobie.
Żyjemy w czasach duchowego przesytu. Wystarczy otworzyć internet, wszędzie ktoś oferuje przebudzenie, inicjację, cud, natychmiastową zmianę. Ale prawdziwa ścieżka nie krzyczy, nie błyszczy, nie obiecuje. Prawdziwa ścieżka jest cicha, czasem nawet nudna, bo to droga codzienności. Wiele współczesnych praktyk to kolaż, fragmenty z hinduizmu, trochę z szamanizmu, trochę z psychologii. Ładne, błyszczące, ale bez korzeni. Energia takich nauk jest jak woda bez brzegu, błyszczy, ale nie ma głębi. Nie ma nic złego w poszukiwaniu. Zło zaczyna się wtedy, gdy ktoś obiecuje ci moc, a sam nie umie jej unieść. Nie każdy, kto mówi o świetle, potrafi je nieść. Nie każda modlitwa jest modlitwą. Nie każde imię Boga jest otwarciem. Czasem jest maską. Istnieją trzy główne źródła mocy: boskie, rodowe i demoniczne. Boskie płynie z góry, jest czyste, nie wymaga zapłaty. Rodowe płynie z przeszłości, z pamięci przodków, z miłości i bólu rodu. To siła zakorzenienia. Demoniczne daje efekt natychmiast, ale zawsze żąda ceny. Żadne z nich nie jest absolutnie dobre ani złe. To nie kolory, tylko kierunki. To, co z nimi zrobisz, zależy od ciebie. Siła boska prowadzi do światła, rodowa do zrozumienia historii, demoniczna do spotkania z cieniem. Człowiek, który zna siebie, potrafi rozpoznać, z jakiego źródła płynie jego dar. Ten, który nie zna siebie, staje się narzędziem cudzej woli. Każda religia, każda wspólnota, każdy ruch tworzy coś, co dawniej nazywano egregorem, czyli duchem zbiorowym. Egregor żyje dzięki wierze ludzi, karmi się modlitwami, emocjami, rytuałem. Jest jak duch rodziny, daje siłę, ale wymaga lojalności. Z egregorem można być połączonym przez całe życie, nawet o tym nie wiedząc. Kiedy ktoś odchodzi z religii, nie wystarczy przestać chodzić do świątyni, trzeba zamknąć kanał. Słowem, modlitwą, świadomym oddechem, inaczej nadal wysyłasz energię tam, gdzie już nie należysz. Dlatego w starych tradycjach istniał rytuał rozkrzyżowania, symbolicznego odłączenia się od dawnego systemu. Nie po to, by zdradzić, lecz by wrócić do siebie.
Religia mówi wierz, magia mówi poznaj, wiara daje bezpieczeństwo. Poznanie daje wolność, ale wolność bez miłości staje się pychą, a wiara bez świadomości ślepotą. Prawdziwa ścieżka wiedzie środkiem między niebem a ziemią, między ciszą a słowem, między modlitwą a działaniem. Nie każda dusza ma być magiem, nie każdy mag musi być wierzący, ale każdy człowiek powinien wiedzieć, skąd płynie jego siła i dokąd prowadzi. Czystość nie oznacza odrzucenia innych, oznacza świadomość siebie. To wiedza, jakim językiem rozmawiasz ze światem. Niech Twoje modlitwy będą zgodne z sercem, a Twoje rytuały z wiarą. Nie mieszaj wody z winem, jeśli każde ma swój smak. Nie wybieraj ścieżki z ciekawości, wybierz ją z miłości. Niech Twoja tradycja stanie się Twoim językiem, a Twoja praktyka rozmową z Bogiem, z ziemią, z Tobą samą. Wszystkie religie mówią jednym głosem: szukaj światła. Wszystkie ścieżki, nawet te pozornie sprzeczne, prowadzą do tego samego miejsca, do ciszy w środku serca. Magia, modlitwa, rytuał to tylko narzędzia, nie cel. Cel jest zawsze ten sam: zjednoczenie z własną duszą. Nie pytaj, która ścieżka jest prawdziwa. Zapytaj, która prowadzi cię do spokoju. Nie pytaj, kto ma rację, zapytaj, co sprawia, że twoje serce milknie w pokoju. Bo prawdziwa duchowość nie potrzebuje nazw, nie potrzebuje dowodu, potrzebuje tylko ciszy, w której słyszysz głos światła. Jeśli ta opowieść coś w tobie poruszyła, zostaw ślad, komentarz, słowo, myśl. Nie dla algorytmu, dla wymiany energii. A jeśli chcesz wracać do takich rozmów, subskrybuj ten kanał, nie dla mnie, dla siebie, bo każda z tych historii to tylko przypomnienie, że światło, którego szukasz, zawsze było w tobie.